Witam, z tej strony Tadek Duch. Krótka analiza, mam nadzieję, i rzeczowa na planowania trasy rejsu na najbliższy tydzień po Bałtyku Zachodnim. Wyruszamy z Kołobrzegu. Zaokrętowanie jest w niedzielę dwudziestego siódmego kwietnia o godzinie osiemnastej. Wyokrętowanie jest kolejną niedzielę po godzinie dziewiątej. Dobrze, czyli mamy cały tydzień na żeglugę. To oznacza, że w poniedziałek rano sobie możemy wypłynąć, ale jak wyokrętowanie w niedzielę rano, to znaczy, że również w niedzielę wieczorem już powinniśmy tutaj, w sobotę wieczorem powinniśmy tutaj być w porcie. No dobrze, no to y, mamy czas od dwudziestego siódmego w niedzielę, powtarzam, do czwartego maja, również w niedzielę, tylko że rano. Zaokrętowanie dwudziestego siódmego w porządku, przyjmujemy jacht, zjechaliśmy z całej Polski, jesteśmy zmęczeni, trzeba się wyspać i jeśli gdzieś mamy wystartować, to dopiero w poniedziałek. W poniedziałek, jak sobie tu klikniemy, to mamy nad ranem wiatry południowe do dziesięciu węzłów, potem w poniedziałek po południu przechodzi to na taki wiatr południowo-zachodni, ale tylko osiem węzłów, więc mało tego, w poniedziałek wieczór przechodzący na zachodni około dziesięciu do trzynastu węzłów, tu bliżej Bornholmu, tutaj przy Zatoce Pomorskiej do pięciu węzłów, więc mało tego wiatru. W nocy z poniedziałku na wtorek zachodni wiatr siedemnaście węzłów. Co się dzieje dalej we wtorek? Jest trzymanie z kierunków zachodnich piętnaście siedemnaście węzłów, w porządku, nawet do osiemnastu. Z wtorku na środę mamy dalej trzymanie wiatrów zachodnich. We środę trzymanie wiatrów zachodnich tutaj na Bałtyku Zachodnim, ale już tego wiatru jest więcej, to jest osiemnaście, dziewiętnaście, nawet do dwudziestu węzłów będzie. Ok. Ze środy, potem we środę tu się dynamicznie dzieje po południu, idzie jakiś froncik. O, tu naprawdę jest dynamicznie, jak widzicie, na Bałtyku, dobrze. No i we czwartek, we czwartek robią się wiatry południowe. Południowe, ale bardzo słabe generalnie. Tu jest jakiś front, coś tu się dzieje. We czwartek po południu południowo-zachodni, tutaj nawet do jedenastu węzłów, to jest podstawa wiatru. W piątek znowu wracają wiatry zachodnie i to już sporo, bo to jest do dziewiętnastu węzłów. No i w sobotę też wiatry zachodnie i dwadzieścia dziewięć, prawie trzydzieści węzłów. Hmm, dwadzieścia dziewięć, prawie trzydzieści węzłów i to jest podstawa wiatru, ok.
I jest takie trzymanie, potem zachodnie po południu przechodzą na, spada do dwudziestu czterech węzłów, ok, i przechodzi na taki bardziej northwestowy, północno-zachodni, ok. No i niedziela rano, to już chcemy być w porcie, właściwie my w sobotę chcemy być w porcie. Dobrze, obejrzyjmy jeszcze raz to wszystko, tę prognozę dla porywów wiatru. Hmm, będzie kolorowo. W poniedziałek niewiele się tu zmienia kierunkowo i wiatry południowe do czternastu dwunastu węzłów. No, to jest poniedziałek po południu, poniedziałek rano takie wiatry, więc można się od Kołobrzegu odklejać w stronę Bornholmu jak najbardziej. Nawet jeśli potem wiatr słabnie, to można albo w kierunkach północnych, albo wschodnich się przemieszczać, ale raczej będziemy w kierunkach północnych się przemieszczać, bo ze wschodnich nie będzie jak wrócić. Tym bardziej, że pamiętacie, że jest duże w ciągu tygodnia trzymanie wiatru w kierunków z zachodu, więc jakbyśmy się na wschód y, zapuścili w stronę Darłowa, czy tam dalej Ustki, to ciężko będzie wrócić. Dobra, ale na razie popatrzmy wtorek. To są porywy wiatru, dwadzieścia węzłów, nawet przy Bornholmie będzie więcej. dwadzieścia dwa węzły, z wtorku na środę dalej trzymanie z zachodu, we środę wiatry zachodnie do dwudziestu sześciu węzłów, to sporo, sporo, ale to są porywy, ok. We czwartek był, przechodziły tam fronty, robi się słabiej i mamy tutaj południowy wiatr do trzynastu jedenastu węzłów, ok, więc jest wyciszenie, uspokojenie. W piątek, w piątek, no proszę bardzo, tu przy Bornholmie dwadzieścia osiem węzłów, tu na środku Bałtyku dwadzieścia pięć, to są porywy oczywiście teraz. Ok, zobaczmy sobotę. Ok. Sobota czterdzieści węzłów, czterdzieści dwa węzły. Nie mam więcej pytań, bo czterdzieści dwa węzły to będzie sporo tego wiatru. Zamkniemy jeszcze raz to, ale czterdzieści dwa węzły to będzie dziewięć Beauforta. osiem Beauforta to jest sztorm. Co prawda w szkwalach, szkwałach tu jest, tak, powiewy wiatru, porywy wiatru, no ale to już jest sztormowo. Dobrze, to ja już jak patrzę na tę sobotę w tych porywach i tu jest trzymanie przez większą część dnia, to ja już wiem jedno, że mój rejs skraca się o jeden dzień. Ja chcę być nie w sobotę wieczór w Kołobrzegu z powrotem, bo przypominam, że wyokrętowanie jest w niedzielę rano, tak, czwartego maja, tylko ja już w piątek wieczorem chcę być w Kołobrzegu. I to jest pierwsza rzecz, czyli pierwszy warunek brzegowy, jaki mi się tu narodzi, to nie dopływam w sobotę na wieczór, bo w sobotę ja na morzu nie powinienem po prostu się znajdować, tylko w piątek wieczorem mam się, mam być, dopływać do Kołobrzegu, najpóźniej, ok. I też wiem, że jeśli mam wracać do tego Kołobrzegu w piątek, to mogę wracać z kierunków zachodnich albo północnych, a na pewno nie chcę ze wschodnich wracać pod wiatr. Więc to są dwa takie warunki brzegowe. W piątek wieczorem mamy być w Kołobrzegu i piątkowy dolot na Kołobrzeg powinien być albo z północy, albo z zachodu. Dobrze, co ja bym tu zrobił?
No to tak, w poniedziałek rano odkleiłbym się z tymi porywami wiatru. Tego wiatru nie ma za dużo, tym bardziej, że my przed nim uciekamy. Odkleiłbym się na Bornholm. Tylko jest pytanie, gdzie powinienem pójść na Bornholm? Czy na wschodnie, czy na zachodnie wybrzeże? I, yy, bo mogę wszędzie dopłynąć z tym wiatrem, albo tu do Rene, albo tu do Svaneke z Kołobrzegu. Już są długie dni. To będzie z wspomaganiem silnika, może pod koniec będzie, będzie, będzie trochę żeglugi, bo będzie czwóreczka w szkwałach. No to, to okej, dobrze, to tylko gdzie? To już wtorek mi to zdeterminuje i środa. Co prawda tutaj, weźmy sobie z powrotem węzły. Tutaj jest mocny wiatr dopychający we wtorek, ale tak, jak pójdę na wschodnie, na zachodnie wybrzeże do Rene, to mogę tu nockę przenocować i potem sobie we środę wypłynąć i tu pożeglować wzdłuż wybrzeża, ale jeśli bym się zdecydował na taki wariant, tu jest wiatr dopychający, ale można się wystrzelić na silniku milę czy dwie i sobie pożeglować wzdłuż wybrzeża i we środę schować się tutaj już na Bornholmie, tutaj do Allinge, czyli z Rene, czyli powtarzam, w poniedziałek, tak żeby zaliczyć pętlę, tak, w poniedziałek Kołobrzeg Rene przy tych wiatrach. Ok. We wtorek idę z Rene do Allinge przy tych wiatrach i chowam się już tutaj za wyspę. To jest we wtorek. I we wtorek wieczorem jestem tu w Allinge. We środę, patrzę co tu się dzieje, jeszcze mocniej się rozdmuchuję, ale ja już jestem tutaj na wybrzeżu schowany, więc we środę mogę się przemieścić tutaj na przykład z Allinge do Gudhjem i do Svaneke. Ok. A jeśli by było fajniej, załoga byłaby tak, jacht sprawdzony i załoga też, to mogę z Allinge się dostać we środę nie tylko przez Gudhjem do Svaneke, ale mogę się dostać z Allinge na Christiansø i z Christiansø do Svaneke, więc to są dwie opcje. Wieczorem we środę jestem w Svaneke. Co się dzieje we czwartek? We czwartek tutaj z wiatrami jest taka bieda. To albo bym sobie pożeglował do Gudhjem i wrócił do Svaneke, albo do Gudhjem tutaj popłynął i popłynął po, z powrotem do Nexo. Tak by mogło też być. No albo po prostu pobawiłbym się tu na wybrzeżu, czy odpoczął ten dzień od żeglugi, tak? Bo można sobie cały czwartek przeznaczyć na to, żeby po prostu wsiąść na rowery i w Svaneke go spędzić. Ale ważne jest dla mnie to, że ja w piątek rano chciałbym startować tu z wschodniego wybrzeża, albo ze Svaneke, albo tu stąd, gdzie jest Nexo. Tu mam Svaneke, a tu mam Nexo. Z któryś z tych dwóch portów Chcę się przebijać w piątek z powrotem do Kołobrzegu. Wiatr jest dosyć spory, ale to są porywy i raczej będzie taki ostry baksztag albo półwiatr, dlatego że w sobotę, przypominam, już nie chcę być na morzu. Tak bym to zrobił. Co zrobię tu we czwartek? Czy sobie pohalsuję do Nexo, czy zatrzymam się na cały dzień i spędzę go na rowerach, to moja sprawa. Więc wyjdzie mi taka pętla wokół Bornholmu, przeciwnie do ruchu wskazówek zegara. Powtarzając, poniedziałek przeskok z Kołobrzegu do Rene. We wtorek z Rene już na wschodnie wybrzeże Bornholmu, tu na samą górę do Allinge. We środę żegluga z Allinge do Svaneke albo przez Gudhjem, albo bardziej żeglarsko przez Christiansø. Następnie we czwartek rano wstaję sobie w Svaneke i decyduję, czy sobie tu uprawiam na przykład żeglugę do Gudhjem i z powrotem, jeśli na przykład wcześniej, dzień wcześniej we środę robiłem Christiansø i ominąłem Gudhjem, albo po prostu odpoczywam cały dzień sobie na wyspie, tak, i zwiedzam tam wnętrze wyspy, czy rowerkami jeżdżę, wysypiam się, cokolwiek, tak? To nie każdy dzień rejsu to musi być oranie morza. Ale ważne jest dla mnie to, żeby tak sobie poplanować czwartek przy tej pogodzie, żeby w piątek rano się wystrzelić tu już albo ze Svaneke, albo stąd z Nexo do Kołobrzegu. Bo wiatry są mocne, ale sprzyjające i będzie bardzo szybka żegluga. I w piątek wieczorem musimy być już w Kołobrzegu, bo w sobotę nie powinno być nas na morzu. Co do tego chyba nie mamy żadnych wątpliwości. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam serdecznie, Tadek Duch. Zachęcam Was również do zapoznania się z ofertą moich szkoleń online. Znajdziecie tam szkolenia następujące. Całe szkolenie teoretyczne na jachtowego sternika morskiego. Warsztaty z obsługi radiotelefonu V H F. Kompleksowe szkolenie teoretyczne, jak również ze studium przypadku, jeśli chodzi o planowanie trasy rejsu po morzu. Znajdziecie tam informacje, w jaki sposób przygotować załogę i siebie do rejsu, w jaki sposób odebrać jacht czarterowy, na co zwrócić uwagę. No i coś, co nakręciłem w ostatnim sezonie, czyli szkolenia online z manewrówki portowej. Tak, z manewrówki portowej. Umieściłem na jachcie pięć kamer w różnych miejscach, na topie masztu, na rufie, przy kole sterowym, przy manetce, na dziobie i stamtąd nagrywałem dla Was manewry, które na bieżąco omawiałem.
Dziękuję za obejrzenie tego materiału. Jeśli Wam się on spodobał, to moja prośba o zasubskrybowanie mojego kanału i pozostawienie lajka pod filmem. Pozdrawiam serdecznie, Tadek Duch.